Mówią, że kiedy odchodzą, wojna się kończy, ale nikt ci nie mówi o okupacji. O tej armii duchów, która pozostaje, patrolując korytarze twojego umysłu, używając twojego własnego głosu do wydawania rozkazów. To nie jest film o tym, jak zakończyć związek. To o tym, jak wyrzucić najeźdźcę z własnego wnętrza, długo po tym, jak drzwi się zamknęły. To o cichej podróży, by odmrozić duszę, która została pozostawiona w wiecznej zimie. W Polsce i na całym świecie trwa cicha epidemia. Nie wirusa, ale ech. Specjaliści od traumy nazywają to CPTSD. To nie efekt pojedynczego wybuchu, ale powolnej, codziennej tortury emocjonalnej erozji. Wyobraź sobie lodową rzeźbę, która nie jest rozbijana młotem, ale topiona kroplami. Okrutnym szeptem, aż nie pozostaje nic z jej pierwotnego kształtu. To ich sztuka. I twój ból. Twój dom to już nie dom. To muzeum toksycznych wspomnień. Każdy kąt przechowuje echo. Kuchnia, gdzie chwalił twoją kolację, by potem skrytykować twoją wagę. Sypialnia, scena karzących ciszy, które krzyczały głośniej niż jakiekolwiek obelgi. Czujesz się jak więzień we własnym życiu, spętany nie metalowymi łańcuchami, ale niewidzialnymi nićmi winy, wątpliwości i strachu. To więzienie bez krat, gdzie jedynym strażnikiem jesteś teraz ty. Dlaczego tak się dzieje? To nie słabość. To chemia i architektura duszy. Tworzą traumatyczną więź, niszczący nałóg. Jak sadystyczny architekt, najpierw burzy twoją wewnętrzną strukturę, twoje poczucie tożsamości, by potem zbudować na jej miejsce więzienie, sprawiając, że uwierzysz, iż te zimne ściany były schronieniem. Kulturowo uczono nas znosić, naprawiać, utrzymywać pokój, szczególnie gdy świat widzi czarującego mężczyznę, filar społeczności. Idealny oprawca ukrywa się na widoku. Konsekwencje są zapisane w twoim ciele. Bezsenność, która odwiedza cię jak stara przyjaciółka. Lęk ściskający klatkę, gdy dzwoni telefon. Chroniczne wyczerpanie. Ale to nie tylko zmęczenie. To ciężar na duszy. Twoje ciało przechowuje ślady wojny, wyrażając ból, którego twój głos nie mógł wypowiedzieć. Bóle głowy pojawiające się znikąd. Wieczny ucisk w żołądku. Twój układ nerwowy w ciągłej gotowości, jak żołnierz na wrogim terytorium, wzdrygający się na dźwięk zatrzaskujących się drzwi, na lekko zmieniony ton głosu. Nauczyłaś się widzieć zagrożenie wszędzie. Co gorsze, ukradł ci wewnętrzny kompas. Wątpisz w każdą decyzję, w każdy instynkt. Jego głos, podszywający się pod rozsądek, wciąż kwestionuje twoje najprostsze wybory. Jesteś pewna? Nie myślisz, że przesadzasz? Izolacja nie jest tylko fizyczna. To wygnanie w obrębie własnej percepcji. Może rozpoznajesz siebie w każdym słowie.
Jeśli twoje ciało naprężyło się, słysząc to, weź oddech. To tylko uznanie prawdy, którą nosisz w milczeniu od tak dawna. Większość ludzi powie, po prostu zapomnij, idź dalej, powinnaś częściej wychodzić. To jak mówić żołnierzowi, który wrócił z wojny, żeby po prostu się rozchmurzył. Te rozwiązania zawodzą, bo traktują ranę jak powierzchowne zadrapanie, podczas gdy to głęboka rana duszy, która wciąż krwawi wewnątrz. Próba wypełnienia tej pustki kimś innym lub rozrywkami to jak sadzenie kwiatów w zamarzniętej ziemi. Nic nie wyrośnie. A co jeśli twoje prawdziwe wyzwolenie nie zacznie się od krzyku gniewu, ale od aktu ciszy tak głębokiej i potężnej, że jej echo w końcu zamilknie? Co jeśli siła nie leży w walce z jego cieniem, ale w zgaszeniu światła, którego rzuca? Pomyśl o kobiecie. Może to być każda, może nawet ta, która patrzy na ciebie z lustra. Mieszka w mieszkaniu w dużym mieście, z widokiem na szare bloki, które oparły się historii. Jej partner był obiektem zazdrości przyjaciółek. Przynosił kwiaty, błyszczał podczas kolacji. Ale w domu był mistrzem milczenia. Jeśli wyraziła potrzebę, spotykała ją dni ostrej ciszy. Pustki tak ciężkiej, że przepraszała, nie wiedząc nawet za co. Odszedł rok temu, a ona wciąż łapie się na tym, że mówi cicho we własnym domu. Wciąż dobiera słowa ostrożnie, jakby był w sąsiednim pokoju, słuchał, oceniał. Zima za oknem to nic w porównaniu z zimą w jej wnętrzu. To życie w stanie emocjonalnego oblężenia. To nieustanne występowanie przed publicznością złożoną z jednego mężczyzny, którego nawet już nie ma. To paraliżujący strach przed osądem, przyjaciół, którzy nie rozumieją, rodziny, która pyta, dlaczego nie może przejść nad tym. To ciche cierpienie, bo jak opisać nieobecność? Jak wytłumaczyć, że najgłębszy ból nie pochodzi od niego, ale od ducha, który po sobie zostawił? To nie przydarzyło się tobie, bo jesteś słaba lub naiwna. Stało się tak, bo jesteś silna, empatyczna i pełna światła. Drapieżcy nie polują na słabą zdobycz. Polują na te, które świecą najjaśniej, by mogli zgasić ich blask i ogrzać się w ich ciemności. To może spotkać każdą kobietę, w każdym mieście, w każdej klasie społecznej. Ta niewidzialna więź to epidemia uniwersalna. Rozwiązanie nie jest głośne, jest jego przeciwieństwem. To ogłuszająca moc strategicznej ciszy. Zero kontaktu. To nie jest obraza, to budowa fortecy. Każda zablokowana wiadomość, każdy nieprzeczytany e-mail, każde uniknięte wspomnienie w mediach to cegła w murze chroniącym twój spokój.
Cisza odcina jego zaopatrzenie i oddaje ci twoją energię. Praktyka milczącej świadka. To umiejętność stania się obserwatorką własnych uczuć, bez stawania się ich więźniem. Ból, gniew nadejdą. Pozwól sobie usiąść na brzegu wewnętrznej rzeki i po prostu patrzeć, jak te emocje przepływają jak woda. Nie jesteś nurtem, jesteś spokojną świadkiem na stałym lądzie. Milczące wzmocnienie. To odzyskanie swojej wewnętrznej narracji. To przestanie tłumaczyć się tym, którzy nie zrozumieją. To znajdowanie potwierdzenia we własnym świadectwie. Twoja siła nie leży w przekonywaniu ich, ale w cichej pewności swojej prawdy. Korzyści to odzyskanie najświętszego terytorium, twojego wewnętrznego świata, a ten powrót do ojczyzny twojej duszy nie następuje jak trzęsienie ziemi. Dzieje się jak pierwsze roztopy wiosenne. Najpierw zauważysz ciszę, brak tego nieustannego wewnętrznego krytyka. I w tej ciszy inne rzeczy zaczną rosnąć. Poczujesz prawdziwy smak porannej kawy bez gorzkiego posmaku lęku. Wysłuchasz całej piosenki, a twój umysł nie będzie błądził ku scenariuszom bólu. Kolory świata, które wcześniej wydawały się wyblakłe jak stare zdjęcie, odzyskają nasycenie. Małe przyjemności, dawniej niemożliwe, staną się twoimi świętymi rytuałami. Para unosząca się nad filiżanką herbaty z cytryną, cisza brzozowego lasu przykrytego śniegiem, możliwość głębokiego oddechu, gdy powietrze wypełnia płuca bez tego ucisku w klatce. Powoli wewnętrzny krytyk mówiący jego głosem milknie. Lęk słabnie. Zaczynasz słyszeć nowy głos. Cichszy, starszy, twój. Nie tylko się leczysz. Odnajdujesz siebie na nowo jak ziemię odkrytą po długiej, surowej zimie. Jak zacząć dziś? Inwentaryzacja kontaktów. Zablokuj wszystko. Bez wyjątków. To chirurgiczne usuwanie nowotworu. Prowadź dziennik. Nie by zapisywać ból, ale by zapisywać siebie. Co ci się dziś podobało? Promień słońca w oknie, stara piosenka w radiu. Odzyskuj drobiny radości. Ćwicz nie. Najpierw w milczeniu do siebie w lustrze, potem w małych sprawach. Odrzuć zaproszenie, które cię wyczerpuje. Chroń swój czas. Każde nie dla świata to tak dla twojej duszy. A teraz wyobraź sobie rok później. Idziesz brzegiem rzeki. To samo słońce, to samo niebo. Ale dziś czujesz ciepło na skórze. Nie oglądasz się przez ramię. Słyszysz szum wody, śpiew ptaków i po latach ciszę w swoim umyśle. Nie karzącą ciszę, ale pokojową. Pustą, żyzną przestrzeń gotową na twoje własne marzenia. Uśmiechasz się. Nie uśmiechem dla kogoś, ale tym, który rodzi się w środku.
Jesteś w domu. Siła, która pozwoliła ci przetrwać jego, to tylko ułamek tej, która leczy. Ta siła płynie w twojej krwi. To ta sama cicha odporność twoich babć, które odbudowywały świat z milczenia i popiołów. Pochodzisz z linii ocalałych, przetrwałaś zimę, wytrzymałaś mróz. Teraz czas uznać nadzwyczajną wytrzymałość, która utrzymała cię przy życiu. Nie jesteś złamana. Jesteś weteranką niewidzialnej wojny, a twoje blizny to medale honoru. Ta podróż jest samotna, ale nie musisz iść sama. Jeśli te słowa dotarły do ciszy twojego serca, zapraszam na ten kanał. Nie oferujemy tu łatwych rozwiązań, tylko dzielimy się światłem świec w ciemności. Podziel się tym filmem z inną kobietą, która może żyć w swojej cichej zimie. Pamiętaj, nawet najdłuższa noc kończy się świtem. Twój przesilenie nadchodzi.